Z Ewangelii według świętego Mateusza. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu.
Rozpoczynamy Wielki Post, pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Jezus wychodzi na pustynię, jest kuszony przez diabła. Pierwsza pokusa: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Ta pokusa, można by ją nazwać pokusą idoli, że ty musisz właśnie mieć przede wszystkim chleb. Ty przede wszystkim musisz mieć pieniądz. Musisz zabezpieczyć swoje życie. Studia, dobra praca, no i właśnie dobre utrzymanie. Jeżeli masz pieniądz, no to już masz wszystko. I to jest pokusa, że pieniądz dla ciebie jest ważniejszy niż, niż Bóg. Dlatego Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Druga pokusa, diabeł przychodzi i mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest właśnie, że aniołowie będą się o ciebie troszczyli. Czyli zrób coś efektownego.
Wyskocz niejako z tej swojej rzeczywistości, w której jesteś, bo jesteś synem cieśli. Któż słucha syna cieśli? Musisz być kimś innym, bardziej efektownym, jakąś gwiazdą. Każdy człowiek jest właśnie kuszony, żeby być kimś innym, żeby nie być, nie przyznawać się do swojej rodziny, do swojego, swojego pochodzenia. Chcę być kimś innym. Jezus nie, nie chce być kimś innym. Przyjmuje tą prostą postać swojego, swojego pochodzenia, swoją postać bycia synem cieśli. Właśnie chce pełnić wolę Ojca. Trzecia, trzecia pokusa właśnie, że diabeł prosi, mówi, dam ci to wszystko, jeżeli oddasz mi pokłon, to ja ci dam to wszystko. Jakby Bóg nie mógł dać wszystkiego, to właśnie ja muszę ci dać. Tak jak ci Izraelici, którzy szli przez pustynię, w którymś momencie nie pokładali ufność Bogu, tylko zrobili sobie cielca. Chcieli mieć coś dotykalnego. Właśnie człowiek też, kiedy przychodzą trudności, to szuka sobie jakiegoś, jakiegoś cielca, coś konkretnego. Jest frustracja, no, nie wiem, picie alkoholu, czy jakieś inne używki, czy jakieś inne przyjemności. Wtedy Bóg nie jest dla mnie tą, tym centrum, życiem, źródłem życia, tylko coś innego. Jezus Chrystus te wszystkie pokusy odrzuca i właśnie pieniądze, i pokusę tego uciekania od swojej rzeczywistości, czy żeby szukać szczęścia poza, poza jedynym Bogiem. W czasie Wielkiego Postu Kościół będzie nam pomagał, chce nam pomóc w tym odwróceniu się od naszych idoli, od naszych bożków, byśmy na nowo zaufali Jemu, że jak On prowadził Izraelitów przez pustynię, doprowadził do ziemi obiecanej, tak i każdego z nas doprowadzi do, do tej właśnie ziemi obiecanej. Dlatego potrzeba nam modlitwy, potrzeba nam spowiedzi, potrzeba nam nawrócenia i potrzeba nam Słowa Bożego, które jest światłem dla naszego życia.